A, D czy N. Hiszpańskie przyimki potrafią doprowadzać do szaleństwa. To naprawdę trudny temat, ale nie martw się. W tym odcinku prostymi słowami wyjaśnię Ci, czym są i jak ich w hiszpańskim używać. Hola, ¿qué tal? Jak już wiesz, na dzisiejszej lekcji zajmiemy się tematem przyimków. Zanim jednak przejdę do dokładnego omówienia tego tematu, chciałabym podziękować wszystkim moim widzom, którzy zakupili już moją książkę Hiszpański na lekko. Dostaję mnóstwo miłych słów na jej temat. Naprawdę bardzo się cieszę, że tak wielu osobom książka przydaje się w nauce hiszpańskiego. Jeśli Ty jeszcze nie masz swojego egzemplarza, zamów go na agata.alt.pl i zrób sobie prezent albo zrób ten prezent komuś bliskiemu. A teraz do nauki. Zacznijmy od tego, czym są w ogóle przyimki. Przyimki to taki klej naszych hiszpańskich wypowiedzi, który sprawia, że czasowniki pięknie łączą się z innymi częściami zdania. Zaczniemy od praktycznych zastosowań trzech z nich: A, D oraz N. Na pewno Ci się przydadzą. Na początek mała rada odnośnie samej nauki hiszpańskich przyimków. Jeśli na przykład dopiero zaczynasz przygodę z hiszpańskim i chcesz nauczyć się na przykład znaczenia jakiegoś czasownika, od razu naucz się go z przyimkiem lub przyimkami, bo czasami jeden czasownik może mieć ich kilka. Na przykład czasownik ir, iść czy jechać, łączy się między innymi zarówno z a, d oraz n. A zatem nie zapamiętuj samego ir, iść, jechać, ale ir plus a, iść, jechać do, ir plus n, jechać czymś. Czasem trafisz na wyjątek, więc innym sposobem może być po prostu uczenie się od razu całych zwrotów. Ir en coche, jechać samochodem. Ir en bici, jechać rowerem. Ir a pie, iść pieszo oraz ir a caballo, jechać konno. Ir de vacaciones, jechać na wakacje. Ir de compras, iść na zakupy. Ale ir al extranjero, jechać za granicę. Od samego początku warto dociekać, z jakim przyimkiem łączy się dany czasownik. Czasami okazuje się, że z żadnym. Na przykład czasownik intentar nie łączy się z przyimkiem, choć często kusi, żeby dokleić tam a. Także o braku przyimka też warto wiedzieć. Jeśli już od początku będziesz zwracać na to uwagę, na późniejszym etapie nauki będzie Ci łatwiej, bo nie będziesz już tak długo zastanawiać się, jakiego przyimka tu użyć.
Jeśli usłyszysz ir a coche zamiast ir en coche, od razu będziesz wiedzieć, że coś tu nie gra. Dopasowywanie przyimków będzie po prostu dla Ciebie bardziej naturalne. To samo dotyczy nauki rzeczowników. Na przykład zamiast samego słówka noche, czyli wieczór, noc, możesz od razu nauczyć się por la noche, czyli wieczorem, nocą. Wtedy mówisz o porze dnia. Do kolekcji możesz dodać także de la noche, którego będziemy używać z godzinami. Na przykład a las 11 de la noche, o 11 wieczorem czy też w nocy. Dzięki temu nie będzie Cię kusiło, żeby powiedzieć na przykład con la noche. To po prostu będzie Ci brzmiało nienaturalnie. Zanim przejdziemy do konkretnych użyć przyimków, musisz wiedzieć, że do tej lekcji przygotowałam specjalny PDF z super zadaniami, który możesz pobrać zupełnie bezpłatnie z biblioteki materiałów do nauki, którą tworzę. Dostęp do tej biblioteki mają jedynie moi newsletterowicze, więc koniecznie zapisz się na agatauczy.pl/newsletter. Dzięki temu otrzymasz hasło dostępu do strony agatauczy.pl/skarby. To właśnie tam znajdziesz plik do pobrania. Przejdźmy jednak do samych przyimków. Sprawdźmy najpierw, do czego używać przyimka a. To tylko jedna litera, a tak często z niej korzystamy. Po pierwsze, przyimek a wyraża kierunek, przeznaczenie, podobnie jak polskie do. Na przykład mañana voy a Barcelona. Jutro jadę do Barcelony. Hoy hemos vuelto a casa muy tarde. Dziś wróciliśmy do domu bardzo późno. Uwaga! Jeśli przyimek a spotka się z rodzajnikiem określonym el, łączy się w al. Dlatego vamos al cine? Idziemy do kina? Przyimek a może nam także posłużyć do wyrażenia dokładnego dystansu. Na przykład el hospital está a 200 metros de aquí. Szpital jest 200 metrów stąd. A 50 metros de aquí hay una estación del metro. 50 metrów stąd jest stacja metra. Madrid está a 500 kilómetros más o menos de Barcelona. Madryt jest mniej więcej 500 kilometrów od Barcelony. Przyimek a używamy także do mówienia o dokładnym czasie. Używamy go, podając godzinę wykonywania danej czynności. He quedado con Pedro a las 7:30 en la puerta del cine. Umówiłem się z Piotrkiem o 7:30 pod kinem. La peli empieza a las 8 en punto. Film zaczyna się punktualnie o 8.
A można także używać w kontekście czasu jako określenia do. Trabajo de lunes a viernes, czyli pracuję od poniedziałku do piątku. A używamy także, kiedy chcemy wyrazić sposób, styl robienia czegoś. Na przykład lavar a mano, prać ręcznie. A veces lavo algo de ropa a mano, pero lo odio. Czasem piorę niektóre ubrania ręcznie, ale nienawidzę tego. Escribir a lápiz, czyli pisać ołówkiem. En el examen está prohibido escribir a lápiz. Na egzaminie pisanie ołówkiem jest zabronione. A la madrileña, po madrycku, w madryckim stylu. ¿Has probado alguna vez los callos a la madrileña? No, qué asco. Próbowałeś kiedykolwiek flaczków po madrycku? Nie, ale ohyda. Inne stałe wyrażenia wskazujące sposób z wykorzystaniem przyimka a? Proszę bardzo. Ir poco a poco, lentamente, czyli iść powoli. Ir paso a paso, despacio, czyli iść krok po kroku, powoli. Amor a primera vista, un flechazo, czyli miłość od pierwszego wejrzenia. Dejar algo a medias, sin terminar, czyli zostawić coś w połowie, bez zakończenia. Despedirse a la francesa, sin decir adiós, czyli wyjść po angielsku. Teraz omówimy sobie kilka przykładów zastosowań przyimka de. Podstawowa funkcja przyimka de to pochodzenie. Używamy go już od pierwszych chwil z hiszpańskim, mówiąc na przykład soy de Polonia, czyli jestem z Polski. Odpowiada zatem na pytanie skąd. W takim przypadku możemy ten przyimek tłumaczyć jako polskie z, tylko w tym przypadku, absolutnie nie zawsze. Może być to też określenie punktu wyjścia w czasie lub przestrzeni. Na przykład El museo abre de lunes a viernes, czyli muzeum otwarte jest od poniedziałku do piątku. Salgo de casa. Wychodzę z domu. Możemy takie zdanie rozszerzyć o znany nam już przyimek a. Salgo de casa a las ocho. Wychodzę z domu o 8. Uwaga! Jeśli de spotka się z rodzajnikiem męskim el, to tutaj również de i el połączą się w jeden wyraz. Stąd del. Hace un rato hemos vuelto del trabajo. Niedawno wróciliśmy z pracy. Przyimek de bardzo chętnie łączy się z przyimkami miejsca, na przykład delante de, przed, Detrás de, za, debajo de, pod, al lado de, obok, alrededor de, dookoła, wokół. Uwaga! De nie przykleja się do przyimka entre, czyli wśród. Entre pozostaje bez przyimka. Czyli nie mówimy, że el ordenador está entre del libro y la lámpara, a raczej powiemy, że el ordenador está entre el libro y lámpara. Koniecznie to zapamiętaj. Przyimka de możesz używać także do mówienia o wieku. En mi curso tengo un estudiante de 80 años. Na moim kursie mam 80-letniego ucznia. Przyimek en. Przyimek en określa lokalizację, pozycję czegoś. Odpowiada na pytanie gdzie. Możemy wówczas tłumaczyć go jako polskie w lub na. Estoy en Madrid. Jestem w Madrycie. Tu móvil está en la mesa. Twój smartfon, twój telefon jest na stole. Tus zapatos están en el armario. Twoje buty są w szafie. En pomaga nam także wyrażać czas. Me mudé a España en 2013, czyli przeprowadziłam się do Hiszpanii w 2013. En julio vamos de vacaciones. W lipcu jedziemy na wakacje. Ale uwaga, en nigdy nie używamy z dniami tygodnia. W poniedziałek to wcale nie en el lunes, tylko po prostu el lunes. El lunes no tengo clase de español. W poniedziałek nie mam lekcji hiszpańskiego. Jak już wspominałam, en możemy wykorzystywać też do mówienia o naszym środku transportu. Stąd ir en coche, jechać samochodem, ir en autobús, jechać autobusem, czy ir en bici, jechać rowerem. Na przykład odio ir en avión, nienawidzę latać samolotem. Me gusta ir en bici, lubię jeździć na rowerze. Mi abuela cada día va en autobús. Moja babcia codziennie jeździ autobusem. En spotkamy także w stałych wyrażeniach, takich jak en general, ogólnie, en absoluto, wcale, w ogóle, en secreto, w sekrecie, w tajemnicy. Taka lekcja to tak naprawdę tylko wstęp do nauki przyimków. Ten temat dużo szerzej omawiam w mojej książce do nauki hiszpańskiej Gramy hiszpański na lekko. Jak już wspominałam na początku lekcji, książka zbiera naprawdę pozytywne recenzje i znacznie ułatwia komunikację po hiszpańsku, nawet tym najbardziej początkującym. Także jeśli Ty nie masz jeszcze swojego egzemplarza, wejdź na I kup hiszpański na lekko. Link znajdziesz w opisie. Muchas gracias y hasta luego!